Hej, ty, fanie Marvela!
Hej ty, fanko Marvela! Chcesz być częścią naszego podcastu? Szukamy osób na stanowisko lektora, redaktora, grafika oraz montażysty. Jeżeli masz doświadczenie w tych dziedzinach lub posiadasz inne talenty, koniecznie napisz na maila podcast fanów Marvela małpa gmail kropka com.
A jeśli nadal ci mało świata Marvela, zapraszamy na naszą facebookową grupę, gdzie codziennie są publikowane treści dotyczące komiksów, gier, filmów i seriali przez ponad piętnaście tysięcy użytkowników.
Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, pamiętaj o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz ocenie wideo.
Marvel z klasą rozpoczyna marzec, wypuszczając drugi, a zarazem finalny zwiastun Czarnej Wdowy. Najnowszy trailer filmu spod skrzydeł reżysera Cate Shortland oraz scenariusza Erika Pearsona pozwala lepiej się przyjrzeć głównym bohaterom, fabule, choć wciąż jest doza tajemnicy. Już pierwsze sekundy zajawki ukazują nam ciekawe scenerie, których na pewno produkcji nie będzie brakować. Począwszy od krótkiego monologu Jeleny, która mówi Nataszy, jak ludzie przedstawiają jej postać innym, mało tego, pada określenie siostra, co zarazem wprowadza nam całą rosyjską familiadę. Jednak po kolei. Romanow zaczyna wspominać czasy sprzed współpracy z Avengersami, dodając, że narobiła sobie wielu wrogów. Wraz z tymi słowami wyskakują sceny z eksplozjami, efektami, ale przede wszystkim Taskmasterem. Już na podstawie zwiastuna można stwierdzić, że nie jest to łatwy przeciwnik. Zna się na rzeczy i pewnie dobrze jest przygotowany do kolejnych ruchów. Zatem trzeba trzymać kciuki, aby Marvel rzeczywiście wprowadził nam interesującego, barwnego antagonistę. Chwilę później na ekrany wpada Red Room, przetłumaczony na czerwoną salę, pełen czarnych wdów pod dowództwem wcześniej wspomnianego pana. Jelena określa je jako roboty, które mimo iż są świadome swych czynów, to nie posiadają własnej woli. Gdyby dać kilka sekund na gdybanie, można założyć, iż reszta członkiń czerwonej sali będzie przeciwniczkami Nataszy. W końcu są rodziną, a kontekst emocjonalny to klucz do rozwoju dynamicznych scen czy dialogów. Oprócz tego jest króciutki klip, na którym to Belowa leży przypięta pasami do łóżka szpitalnego, a Romanow twierdzi, że powinna wrócić już wcześniej na rodzinne ziemię. Idąc dalej, dowiadujemy się, że jednym słowem to przeszłość jest naszym największym wrogiem Czarnej Wdowy, a składają się na nią różne elementy. Standardowo Marvel dorzucił też pełne sceny wybuchów, pościgów czy strzelanin. Kilka sekund prezentacji umiejętności tego czy tego bohatera, szybka wymiana zdań zahaczająca o żart połączony z ironią i wreszcie Romanow w białym uniformie, czyli kolejne lokalizacje, kolejne wątki i relacje. Podsumowując, szykuje się kolejny świetny film z uniwersum M C U, pełen akcji, zawziętości, ale też poświęconego na proste, zwyczajne interakcje między postaciami, czego chociażby przykładem jest ostatnia scena przy wspólnym obiedzie. Pozostaje tylko czekać do maja na premierę.
W tym roku mija dziesięć lat, od kiedy pierwszy raz zobaczyliśmy Czarną Wdowę w M C U. Postać zadebiutowała w Iron Manie dwa, po czym powracała jeszcze w wielu filmach. Jej siódmy występ, a zarazem pewnie ostatni, będzie miał miejsce w solowym filmie o tej bohaterce. Od początku było pytanie, dlaczego dopiero teraz, gdy jej postać już nie żyje? Kevin Feige i Sama Johansson udzielili w tym tygodniu wypowiedzi, które mogą odpowiedzieć nam na to pytanie. Cytuję. Planowaliśmy zakończenie sagi nieskończoności przez ostatnie pięć lub sześć lat, a podróż Nataszy w tych filmach miała priorytet. Pojęcie wybicia się na samodzielny film, który ma miejsce w przeszłości, dla postaci, którą już znaliśmy i którą nadal będziemy mieli okazję oglądać, nie było właściwe, powiedział szef Marvel Studios. Trzeba powiedzieć, że i Johansson jest zachwycona ostateczną decyzją. Cytuję. Zdałam sobie sprawę, że jestem dobra. Skoro to zrobiliśmy, to musiało być twórczym spełnieniem. Pracuję od tak dawna i muszę czuć wyzwanie. Nie chcę robić tego samego, co już wcześniej robiłam. Pomyślałam, że interesujące jest badanie tej części jej życia, zanim ponownie dołączy do Avengersów. Zanim dokona ostatecznej ofiary, jak poskładała to wszystko do kupy. Cóż, odpowiedź na to pytanie poznamy już za dwa miesiące. Przekonali was, czy może dalej uważacie, że to skok na kasę? Dajcie znać w komentarzu.
A teraz dobra wiadomość dla fanów Boga Piorunów i Strażników Galaktyki. Czas na ponowne spotkanie tych kosmicznych bohaterów. Do tej pory Strażnicy błąkali się jako osobna grupa herosów po kosmosie. Oczywiście, jak wiadomo nam z Infinity War i Endgame, mieli oni już styczność z Avengersami, a do tego Thor zdecydował się prowadzić swoje nowe życie właśnie z nimi. Początkowo to trzecia część Guardians of the Galaxy miała się pojawić najwcześniej, jednak Thor Love and Thunder zadebiutuje przed nimi. Jak wspomina Vin Diesel, który podkłada głos pod Groota, w czwartej odsłonie przygód nordyckiego boga znalazło się miejsce dla strażników. Jestem podekscytowany i czekam na to, co mój przyjaciel James Gunn puści w świat, powiedział Diesel podczas wywiadu na premierze filmu Bloodshot. Jak sam Vin później wspomniał, zaangażowanie i doświadczenie w filmach reżyserów obu produkcji jest na tyle spore i owocne, że aktor określił przyszłe ekranizacje na tyle interesujące i ciekawe, że właściwie nie powinien nic zdradzać. Nie powinno też być dla nikogo zaskoczeniem, że Taika Waititi zdecydował się wplątać Strażników Galaktyki w historię Thora. Co prawda może i nie będą mieli tak znaczącej roli, wszakże czwarta część skupia się na Jane Foster zostającej Thorem, ale to wciąż ciekawe zagranie ze strony Marvela oraz reżyserów.
Vin Diesel spuścił na nas w poniedziałek jeszcze jedną bombę. Guardians of the Galaxy Volume trzy jeszcze nie zostało oficjalnie zapowiedziane, choć pierwotnie miały wyjść jeszcze w tym roku przed aferą z tweetami Gunna, a aktor już miał rozmowę na temat swojej roli. Mam tylko dwa słowa na temat tej postaci i jest to Alpha Groot, powiedział Vin Diesel w wywiadzie dla comic book kropka com. Co aktor rozumie przez taki opis swojej potężnej postaci rośliny doniczkowej? Możliwości jest sporo. Wydaje się oczywiste, że ten Groot będzie bardziej zniechęcający niż wersje postaci, które widzieliśmy w przeszłości. Wygląd może być bardziej zgodny z King Grootem, postacią występującą w Marvel Comics i grach wideo. Jednak Alpha może również sugerować, że Groot przejmuje rolę lidera drużyny. Może też się okazać, że prawdziwe rozwiązanie okaże się tym najłatwiejszym, czyli może powrócić dorosły Groot z pierwszych Strażników. Przypomnijmy, że najbliższa okazja do ponownego spotkania ze Strażnikami będzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na premierze Thor: Love and Thunder. Przez ostatnie miesiące krążyło wiele plotek na temat New Mutants, sugerujących, że włodarze Disneya dokonali poważnych zmian w przejętym od wytwórni Fox filmie i mieli duży wpływ na jego ostateczną wersję. Po tym jak projekt trafił w ręce Disneya, spekulowano między innymi o tym, że studio chce złagodzić ton filmu i przystosować go do młodszej widowni. Głośno było także o wielu zmianach, które miał wprowadzić Disney. Chodzi mianowicie o usunięcie wszystkich nawiązań do poprzednich filmów z serii X-Men, które wywodzą się spod szyldu Fox, oraz samego słowa mutant, chcąc w ten sposób zapewnić sobie czystą kartę oraz odciąć się od poprzednich produkcji z serii X-Men. Trudno im się dziwić, patrząc na to, jak wielką klapą był film X-Men Mroczna Feniks, który zaliczył ogromną porażkę w box office, zarabiając jedynie nieco ponad dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów przy budżecie zaledwie o pięćdziesiąt milionów mniejszym. Oprócz tego jest najgorzej ocenianym filmem spośród wszystkich filmów o X-Menach. Najnowsze słowa Josha Boone'a, wcześniejsze plotki pod dużym znakiem zapytania. Reżyser projektu wyjawił bowiem, że Disney nie zlecił nawet przeprowadzenia dokrętek do filmu, które dałyby szansę na wprowadzenie istotnych zmian w projekcie tworzonym jeszcze przez Foxa. Boone zauważył, że powodem braku dokrętek był czas, jaki upłynął od momentu nagrania pierwotnego materiału. Trzeba pamiętać, że pierwotna data premiery filmu miała odbyć się osiemnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, więc łatwo sobie wyliczyć, że produkcja rozpoczęła się najpóźniej w dwa tysiące szesnastym roku. Sprawa fuzji spowodowała, iż film został zawieszony w próżni na ponad rok, a to z kolei sprawiło, że aktorzy wcielający się w głównych bohaterów byli już wyraźnie starsi i mieliby problem, aby wcielić się w tych samych bohaterów. Wszyscy mówili, że zrobiliśmy dokrętki. Nigdy nie przeprowadzaliśmy ponownych sesji nagraniowych. Powiem więcej, gdyby nie doszło do fuzji, jestem pewien, że zrobilibyśmy standardowe dokrętki, które są czymś normalnym w tego typu projekcie. My nawet tego nie zrobiliśmy, ponieważ zanim fuzja doszła do końca, wszystko zostało załatwione. Wszyscy byli już starsi, stwierdził Josh Boone, który powrócił po roku przerwy do ukończenia projektu.
Przyznał on też, że koncentrował się głównie na dokończeniu efektów specjalnych. Dopracowania wymagały w szczególności sceny pokazujące magiczne zdolności Magik, która zagrała Anya Taylor, Josh oraz smoka o imieniu Lockheed. Ostatnio ujawniono, że film ma trwać dokładnie jedynie dziewięćdziesiąt dziewięć minut, co czyni go najkrótszym filmem Foxa, który opowiadał o mutantach. Do tej pory mianem tym mógł posługiwać się film X-Men Ostatni Bastion, który trwał jedną godzinę i czterdzieści cztery minuty. Produkcja otrzymała także kategorię wiekową P G trzynaście, ale w tym przypadku reżyser już wcześniej zapewniał, że jego film od zawsze będzie miał zostać otrzymany w mrocznym, aczkolwiek mieszającym się w widełkach tej kategorii tonie.
I met you on a Monday. We were drinking white wine, pale.
Podejrzewa się, że zdjęcia do trzeciej części Spidermana z M C U ruszą w te wakacje, ale wciąż jest pełno niewiadomych dotyczących projektu. Film wciąż nie ma pewnego reżysera oraz potwierdzonych zarysów fabuły, ale na pewno możemy być pewni powrotu postaci Petera Parkera oraz M J. Tom Holland podczas wywiadów wyjawił, że jest bardzo szczęśliwy ponownym udziałem w produkcji, a plan filmowy przenosi się tym razem do Atlanty. Aktor historię przedstawioną w kolejnej części przygód Pająka określił szaloną, a to już zawsze coś. Nie powinniśmy być zdziwieni. Przyszła produkcja z pewnością odwoła się do tematu romantycznej relacji między Michelle a Peterem, z czego M J będzie tym razem bardziej rozwiniętym charakterem. Lepiej poznamy jej postać, a ona sama dostanie więcej linijek tekstu. Zendaya w wywiadach określa swoją bohaterkę jako sarkastyczną, zdystansowaną osobowo, a poprzednie części nie pozwoliły nam poznać jej dostatecznie. Przyszły film ma nam wyjaśnić nieco lepiej jej zachowanie, a także zbliżyć jeszcze bardziej widzów do postaci. Oprócz tego Holland ponownie wspomina o tym, że to nie koniec jego roli dla Spidermana, a zarówno Sony, jak i Marvel szykują wspaniałe, interesujące i rozrywkowe produkcje dla tej postaci. Trzecia część ma być zarówno inna i specjalna, a Tom nie zawahał się dodać, że Marvel odmienił pozytywnie jego życie i jest po prostu szczęśliwy, że studia pozwalają wciąż realizować mu jego marzenia.
Tydzień temu informowaliśmy Was, że odtwórca roli Kingo zdradził w wywiadzie, iż w filmie będzie mało green screena i przynajmniej jedna scena taneczna w bollywoodzkim stylu. Tym razem z nowymi wieściami przychodzi Gemma Chan, odtwórczyni roli Sersi. W wywiadzie z Vanity Fair Italy wyznała, że jej postać będzie w miłosnych relacjach nie tylko z Black Knightem. Rozmawiając z magazynem, Chan ujawniła, że przedwieczni przybyli na Ziemię ponad siedem tysięcy lat temu, a jej bohaterka jest w trakcie dwóch sercowych relacji. W szczególności jest to historia grupy nieśmiertelnych kosmitów, którzy przybyli na Ziemię siedem tysięcy lat temu, więc fabuła rozgrywa się w bardzo długim okresie czasu. Sersi jest tą, która ma największą styczność z ludźmi. To absolutna nowość w świecie Marvela i jeden z powodów, które przyciągnęły mnie do tego projektu, ujawniła aktorka. A czy przyciągnie to do widzów kin? Dowiemy się w listopadzie.
Roberto Orci ponownie z uniwersum Pająka. Sony Pictures poza tworzeniem filmów ze Spider-Manem wraz z wytwórnią Marvel od kilku lat stara się rozwijać swoje uniwersum, które skupia się nie bezpośrednio na Spider-Manie, tylko na jego przeciwnikach oraz w przyszłości na postaciach z pajęczak związanych. Ostatnio doszły nas słuchy, że Roberto Orci, który kilka lat temu odpowiadał za przygody Petera Parkera w serii filmów Niesamowity Spider-Man, wrócił do wytwórni Sony z chęcią zrealizowania nowego projektu z uniwersum Pajęczaka od Sony. Roberto Orci odpowiadał za scenariusz do filmu Niesamowity Spider-Man dwa z dwa tysiące czternastego roku, a na swoim koncie ma także historię do takich produkcji jak Star Trek, Kowboje i Obcy, Transformers Zemsta Upadłych, Legenda Zorro czy Mission Impossible trzy. Teraz Sony chce, żeby Orci opracował scenariusz do nowego projektu osadzonego w uniwersum Spidermana, ale żadne dokładniejsze szczegóły na ten temat, która postać ma być głównym bohaterem opowieści, nie są obecnie znane. Mówi się jedynie, że film nie będzie oczywiście częścią M C U, a co więcej, nie ma też być związany bezpośrednio z dotychczasowymi projektami Sony, czy filmami Venom i Morbius. Produkcja zostanie podobno osadzona na obrzeżach filmowego świata Pajączka. W ramach plotek przez ostatnie miesiące spekulowano, że Sony rozważa filmy o takich postaciach jak Spider-Woman, Nightwatch, Kraven, Black Cat, Madame Web i Silk. Fantasy Flight Games otrzymuje od jakiegoś czasu w sekrecie rozszerzenie historii Marvel Champions, lecz dzięki prezentacji podczas Gamma w końcu dowiedzieliśmy się co nieco na temat nadchodzącej premiery. Nowy zestaw pudełkowy będzie nosić nazwę Powstanie Red Skulla i jak sama nazwa wskazuje, głównym antagonistą będzie nie kto inny, a sam Red Skull. Fani dostaną również możliwość grania dwoma nowymi postaciami, Spider-Woman i Hawkeye'em. A na okładce gry oprócz nich pojawia się również Arnim Zola, więc możemy się tylko domyślać, że będzie on pobocznym przeciwnikiem włączonym do kampanii. Słysząc słowo Red Skull, od razu każdy ma także na myśli Hydrę. Spodziewajmy się więc, że w grze wystąpią jej agenci i inne czarne charaktery należące do armii Red Skulla. Nie wiemy już nic więcej na ten temat. Sama premiera zapowiedziana jest na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Hawkeye i Spider-Woman występują w tej grze w charakterze pomocników dla innych herosów. Teraz nadszedł czas, aby zabłysnęli i zostali zauważeni. Nie możemy już wytrzymać, aby zobaczyć, jak zostały wykorzystane ich zdolności w tej grze. Feromony Spider-Woman i jej śmiertelny jad oferują unikalne zdolności, a Hawkeye ze swoimi strzałami może wiele zdziałać, więc ich możliwości są przeogromne. Jeśli ktoś jest nie w temacie, to krótko streścimy wam Marvel Champions. Iron Man i Czarna Pantera łączą się w celu zatrzymania Rhino przed zniszczeniem ulic Nowego Jorku. Kapitan Marvel i Spider-Man walczą natomiast z Ultronem, pragnącym unicestwić wszystkich ludzi. Czy masz siłę, aby wstąpić w szeregi tych legendarnych herosów i zostać mistrzem? Wskocz w uniwersum Marvela z grą karcianą Marvel Champions i wciel się w odważnych superbohaterów chcących powstrzymać niesławnych złoczyńców od wcielenia swych nikczemnych planów w życie.
Demo Iron Man V R nadchodzi. Jeżeli jest jedna rzecz, której V R potrzebuje najbardziej, to na pewno są to wrażenia z gry, czyniące zakup naprawdę wartym i doskonale przemyślanym. Wydawane na tę platformę gry są wręcz świetne i w przypadku wielu tytułów dodatek jest niczym więcej niż tylko sztuczką, a coraz częściej zauważalne zamykanie ogromnej ilości przedsiębiorstw nie wróży zbytnio dobrze o przyszłości gier V R. Umieszczenie graczy w metalowych butach Ironmana jest zapewne jedynym sposobem na pokazanie graczom, że emocje towarzyszące graniu były warte nie lada wysiłku, jakim było zakupienie konsoli. Gracze już niebawem będą mogli poczuć te niesamowite uczucie, jako iż w niedalekiej przyszłości prawdopodobnie zostanie wydane demo gry Iron Man V R. Na tą chwilę, dzięki swej olbrzymiej popularności, Tony Stark jest bohaterem, jakiego w tym momencie potrzebuje V R. Plotka wyszła z P S N Releases, konta na Twitterze. Konto to jest botem, które śledzi rzeczy dodawane w różnych regionach za pośrednictwem PlayStation Network. Zgodnie z informacjami zawartymi na tym koncie, demo Iron Man V R zostało dodane do japońskiej i azjatyckiej bazy danych P S N. Niestety na dzień dzisiejszy nie znamy daty wydania dema. Podano ją natomiast dla pełnej gry, która wyjdzie piętnastego maja, sugeruje to więc, że dostaniemy demo wcześniej czy później. Sądząc po tym, co Sony pokazuje nam na ten temat swojej gry, Iron Man V R jest strzelanką, w której gracz ma do dyspozycji interfejs podobny do tego zaprezentowanego w filmach, w których pojawia się ów bohater. Jedynym antagonistą pokazanym do tej pory jest Ghost, postać, która w komiksach przez jakiś czas była kolcem u boku Ironmana. Jej wygląd w grze bardzo przypomina jednak ten pokazany w Ant-Man and the Wasp. Oprócz tych informacji niewiele wiemy o Iron Man V R. Rodzina Gamma w komplecie. Jakiś czas temu Mark Ruffalo, wcielający się w Bruce'a Bannera w filmach Marvela, zasugerował, że rozmawiał z Marvelem odnośnie jego udziału w serialu She-Hulk. Najnowsze doniesienia sugerują, że aktor podpisał już kontrakt na zagranie w nadchodzącym serialu Marvela. Na początku marca, podczas komiksowej imprezy C dwa E dwa w Chicago, Mark Ruffalo spotkał się z fanami Marvela i ujawnił, że odbył już wstępne rozmowy z Marvel Studios w sprawie dołączenia do obsady serialu She-Hulk. Dziś jedno ze źródeł, które ujawniało w ostatnich miesiącach potwierdzające się później plotki, twierdzi, że aktor podpisał już swoją umowę na występ w serialu i możemy być pewni jego powrotu do roli Hulka. Cały czas tajemnicą pozostaje jednak to, jak duża będzie rola Ruffalo. Nie wiemy, czy aktor powróci tylko w epizodycznym występie, aby przekazać rolę zielonego giganta w ręce kuzynki, czy być może na dłużej zagości w drugoplanowej obsadzie. Zdjęcia do serialu mają ruszyć w sierpniu bieżącego roku. Na czele zespołu scenarzystów odpowiedzialnych za serial o She-Hulk stoi Jessica Gao, mająca na koncie nagrodę Emmy za pracę przy serialu Rick and Morty. Gao pracowała również przy takich serialach jak Dolina Krzemowa i Take My Wife. Premiery serialu She-Hulk możemy się spodziewać w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Disney znalazł już studio, które zajmie się animacją serialu What If, w którym zobaczymy alternatywne przygody bohaterów filmów M C U. Marvel zlecił stworzenie animacji firmie Squeeze, zajmującej pięćdziesiąte siódme miejsce na liście pięciuset najszybciej rozwijających się firm w Kanadzie. Studio założone zostało w dwa tysiące jedenastym roku, a jego właścicielami są Denis Doré i Patrick Boillet. Obecnie w firmie pracuje prawie sto pięćdziesiąt osób, które zajmuje się tworzeniem animowanych projektów trzy D dla największych firm w U S A i na świecie. Do tej pory Squeeze współpracował już z takimi firmami jak Disney, Universal, Illumination, Warner Media i Ubisoft. Studio ma na koncie również swoją własną produkcję, animowany serial Krake, który doczekał się emisji w dwustu dziesięciu krajach i zebrał trzysta dwadzieścia pięć milionów wyświetleń na platformach cyfrowych. Tak Denis Doré skomentował rozpoczęcie współpracy z Marvelem. Marvel szukał światowej klasy studia zajmującego się animacją, które stworzy świeży i niepowtarzalny styl będący zgodny z esencją marki. Tak naprawdę to znaleźliśmy wspólny język już podczas naszych wstępnych rozmów w Los Angeles w zeszłym roku. Cieszę się, że kreatywność i talent naszych artystów rozbrzmiały tak silnie w Hollywood, zaznaczył Doré. Każdy z odcinków będzie samodzielną i zamkniętą historią, która zostanie umieszczona w alternatywnej wersji uniwersum Marvela. Pierwszy sezon będzie liczyć dziesięć odcinków i zadebiutuje latem tego roku. Wiadomo też, że pierwszy odcinek będzie opowiadał historię, co by było, gdyby Peggy Carter została Kapitanem Ameryką. Swoim animowanym odpowiednikom głosu użyczą aktorzy, którzy wcielili się w te postacie na dużym ekranie. Między innymi Chris Evans jako Steve Rogers, Michael B. Jordan jako Eli Killmonger, Sebastian Stan jako Bucky Barnes, Josh Brolin jako Thanos i tak dalej. W serialu pojawi się też pierwszy raz serialowa wersja Watchera, potężnej istoty należącej do rasy kosmitów, której celem jest obserwowanie zachowań innych ras w całym wszechświecie. Sektor Ziemi obserwuje Uatu, pojawiający się przy okazji najważniejszych wydarzeń dotyczących naszej planety. Głosy podłożył mu Jeffrey Wright, aktor, którego możemy oglądać w serialu Westworld i najnowszym Bondzie, oraz który zagra komisarza Gordona w filmie The Batman w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Pierwszy serial Disney Plus już niedługo. Do internetu trafił najnowszy opis serialu The Falcon and the Winter Soldier, który zdradza nam co nieco informacji na temat powrotu Barona Zemo, przyjaźni Sama i Bucka oraz nowego kapitana Ameryki M C U. The Falcon and the Winter Soldier skupia się na tytułowej dwójce bohaterów, Samie Wilsonie, czyli Falconie, granym przez Antoniego Mackiego oraz Buckym Barnesie, zimowym żołnierzu, którego gra Sebastian Stan. Rozpoczęcie prac nad serialem zostało potwierdzone przez prezesa Marvel Studios Kevina Feige podczas Comic-Conu w San Diego w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a daty wydania zapowiedziano na koniec dwa tysiące dwudziestego. Od tamtego momentu było już wiadomo, że serial The Falcon and the Winter Soldier będzie miał premierę w okolicach sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku na platformie Disney plus.
Pracę nad pierwszym serialem telewizyjnym Marvel Studios rozpoczęto pod koniec zeszłego roku i od tego czasu mogliśmy się coraz więcej dowiedzieć na temat nadchodzącej produkcji dzięki oficjalnym i nieoficjalnym zdjęciom. Jedne z ostatnich zdjęć z planu uchwyciły drużynę kobiet Łotrzyc, wcześniejsze zdjęcia pokazały nam też nowego Kapitana Amerykę, Johna Walkera, którego zagra Wyatt Russell. Pomimo tego, co widzieliśmy pod koniec Avengers Endgame, chodzi o scenę, w której Steve Rogers przekazuje swą tarczę Samowi. Jak zwykle amerykański rząd ma innego kandydata na nowego obrońcę Ameryki. Nowy opis nadchodzącej produkcji pokazuje nam o wiele więcej od tego, czego spodziewaliśmy się do tej pory. Podczas corocznego spotkania wspólników The Walt Disney Company pokazany został nowy zwiastun The Falcon and the Winter Soldier, który rozpoczyna się wizytą Bucky'ego w więzieniu w celu odwiedzenia Zemo, którego gra Daniel Brühl. Zemo próbuje zmanipulować Bucky'ego, chcąc po raz kolejny wyprać mu mózg, co na szczęście kończy się porażką. Wygląda więc na to, że przeprogramowanie w Wakandzie zakończyło się sukcesem. Następna scena pokazuje nam nowego Kapitana Amerykę, prezentowanego przez rząd U S A podczas wydarzenia, pięknie przystrojonego w czerwone i niebieskie barwy. Widzimy też figurę z tarczą stojącą zaraz za sylwetką nowego kapitana. Zgodnie z tym opisem, najnowszy zwiastun jest jakby rozszerzoną wersją pokazanego, pokazanego wcześniej teasera podczas Super Bowl dwa tysiące dwudziestego. Dodatkowo możemy ujrzeć konfrontac-, konfrontację zimowego żołnierza z Zemo, który najwidoczniej uciekł z więzienia i planuje wznowić program super żołnierzy, w czym zapewne przeszkodzi mu Bucky. W dodatku spekulacje nad nieprzyjacielskimi relacjami Sama z Buckym zgadzają się z tym, co ostatnio usłyszeliśmy od Mackiego na ten temat. Nawet jeśli Sam i Bucky rzeczywiście się zbytnio nie przyjaźnią, co jest potwierdzone tym, iż widzieliśmy ich kłócących się w Civil War, w sytuacjach, kiedy byli oni sami na ekranie, to teraz, kiedy Steve przeszedł na emeryturę, będzie czymś interesującym rozwój przyjaźni lub wrogich stosunków między Samem i Buckym, a także zobaczenie, jak posiadanie tego samego przyjaciela wpływa bądź wpłynęło na ich relacje. Wracając zaś do przyjaźni Steve'a i Bucky'ego w Avengers Endgame, to chyba każdy z nas się zastanawia, jakie skutki pociągnęła za sobą decyzja Steve'a i jak zostanie to finalne pokazane w serialu. Serialu, którego produkcja nadal trwa, a sierpniowa premiera nieubłagalnie się zbliża. Tak więc pozostało nam już tylko na nią czekać. I nareszcie się przekonać, czy seriale Disney Plus to dobry pomysł. A teraz czas na podsumowanie tygodnia wraz z komiksami. W tym tygodniu zadebiutowała jedna nowa seria poświęcona Cable'owi. Drugie zeszyty otrzymały Gwen Stacy oraz Nebula. Macie również okazję sprawdzić, co słychać u Ant-Mana w jego trzecim zeszycie. Czwarty zeszyt zaś otrzymali Thor i znany z Into the Spider-Verse Spider-Ham. W tym tygodniu wyszedł również szósty zeszyt Ghost Ridera, ósmy X-Menów, dziewiąty New Mutants, dwudziesty czwarty Venoma i trzydziesty drugi Avengers. Jeśli, jeśli jesteście na bieżąco z komiksami i chcielibyście opowiedzieć o nich coś więcej, zostawcie komentarz na naszej facebookowej grupie.
To wszystko na dzisiaj. Zapraszamy do komentowania i na naszą grupę na Facebooku. Czytał Martin Bartkowiak.
Kozlove.
Pozdrawiam. Cześć.
Hooked on a feeling. I'm high on believing.